Moi drodzy, oto nowe M3 Touring. Zobaczcie, jakie piękne i to, co w Touringu najważniejsze, czyli ten tył. Bardzo duży. O, może się załapiemy. O, patrzcie, bagażnik jest otwarty i w środku przestrzeni nam nie braknie, to na pewno. Ale tutaj te dokładki karbonowe wyglądają naprawdę świetnie. We wnętrzu jakie fotele, patrzcie, jaki karbon, w ogóle karbon, karbon. Wejdziemy do środka, a w środku popatrzcie, podłokietnik, nowy wyświetlacz, także kierownica M-Performance, ale te kubły po prostu miażdżą, zobaczcie to, no coś niesamowitego po prostu. Ambientowe podświetlenie, również dużo dokładek M-Performance, no auto wygląda super, super, super i jeszcze raz super. No mega się zachwycam Touringiem, bo to taka wreszcie BMW zrobiło to, co mogło kiedyś zrobić, ale w końcu nadszedł na to ten piękny czas. Auto naprawdę piękne.